Tytuł tego odcinka to Bałagan w domu. O, idę ją obudzić. Pobudka, pobudka, chodźmy zrobić śniadanie.
No dobra, idziemy, chodź.
Co się do licha tutaj dzieje?
What? Co to jest?
Nie wiem, ale to chyba jest jakaś piana.
Ale to jest chyba sprawka dzieci. One mają władzę nad pianą.
No, a może lepiej byśmy zobaczyły, co się dzieje na dole.
Okej.
Aaa! Co się tutaj dzieje? Wszystko jest rozwalone tą pianą. A, co się stało?
Może ktoś się nam włamał i szukał rzeczy i tak wszystko nabałaganił. Tylko jak? Co to jest za pomysł, żeby w ogóle szukać pianą?
Nie wiem. 10 minut później. Uff. Uff, jak się fajnie i miło spało. Muszę iść siusiu. Aniu, gdzie idziesz? Idę do toalety. Jak tu wygodnie. Ale nie mogę się w pokoju wysikać. Ania poszła się wysikać. I zaraz pewnie przyniesie znowu ten swój sok jabłkowy. Ach. Mam nadzieję, że nam się nie zesika na coś. To jest cały bałagan w calusieńkim domu. Czemu my mamy zawsze taki jakiś dziwny bałagan, a mamy taki, taki piękny i wielki dom? <laughs> To jest nie do wytrzymania. Mamo, mogę sobie zrobić bubble tea? Oczywiście, że tak. Mama nie zauważy, jak sobie troszkę podpiję bubble tea z kawą, bo miałam robić bubble tea jabłkowe. Ale zrobiłam sobie kradłam troszkę od taty. Mniam, mniam, mniam. Fe, co to jest? Ble. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Zesiusiałam się. I baba nie będzie zadowolona. Muszę się napić jeszcze troszkę. A, o, ty, ty. Okej, napiłam się i teraz se zejdę i usiądę se na ciotkę.
Aniu.
Co się stało z kwiatami?
Nie wiem, totalnie, co się z nimi dzieje. Musimy posprzątać ten cały dom. Pójdziesz po chusteczkę?
Okej.
Już mam chusteczkę. Teraz trzeba tylko iść na górę i powycierać wszystko. Myj, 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 myj. 10 minut później. Dobra, już wszystko jest powycierane i ładne. Teraz trzeba tylko to popodnosić. Ja podniosę mój komputer. Kuchnia ładnie posprzątana, teraz tylko muszę chusteczkę wyrzucić do kosza. Co my tutaj ciekawego mamy? Chusteczka już rzucona do kosza, więc teraz musimy jeszcze podnieść naszą solniczkę i pieprz. O, jest wszystko git. Teraz jeszcze musimy posprzątać na dole i w toalecie. Więc bierzemy toaletę na początku do mycia. Okej, idę po toaletę. 10 minut później. Okej, toaleta już wymyta. Salon też już gotowy. Jeszcze tylko kwiatki u dzieci. Wszystko jest posprzątane. Teraz możemy zacząć fajnie bawić. O, p, r, p, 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 p. Koniec odcinka na dzisiaj.